Marzenia są siłą napędową świata. To ludzie z marzeniami powodują, że świat rozwija coraz to nowe techniki, coraz to nowe technologie. To ludzie z marzeniami powodują, że świat idzie do przodu. Witam serdecznie w kolejnej niedzieli z Markiem. Dziś w niedzieli z Markiem krótki wywód na temat marzeń. Takie mam pytanie do Was, czy lubicie marzyć? Jako wędkarze, o czym marzycie? No na pewno każdy z wędkarzy marzy o tym, aby w nadchodzącym sezonie, kolejnym, kolejnym, kolejnym i następnym złowić jak najwięcej ryb, aby w nadchodzącym sezonie złowić w końcu rybę życia w takim gatunku, na jakim nam najbardziej zależy. Czy to pstrąga, czy lipienia, czy karpia, czy szczupaka, czy sandacza, czy dorsza, czy jeszcze jakąś inną rybę. My, wędkarze, mamy to do siebie, że należymy do tych ludzi, o których powiedziałem na początku, którzy popychają świat do przodu, po to, aby powstawały nowe technologie, nowe wędki, nowe kołowrotki, nowe sprzęty do łowienia ryb, abyśmy mogli swoje marzenia realizować, abyśmy za pomocą tych nowych rzeczy, nowych technologii, nowych pomysłów mogli realizować swoje wędkarskie marzenia, aby złowić rybę życia. Ja, jeśli chodzi o wędkarstwo, muszę przyznać szczerze i ku swojemu zadowoleniu, że wiele marzeń wędkarskich udało mi się spełnić, a moi widzowie byli świadkami tych spełniających się marzeń. To właśnie tu, niedaleko, kilkanaście metrów stąd, złowiłem swoją największą rybę w życiu. Suma o długości 160 cm. A 12 km stąd złowiłem największego jak dotąd w życiu karpia. Karpia z dzikiej wody, który ważył 15 kg. Jak zapewne wiecie, nie mogę zrealizować marzenia w sprawie marzenia złowienia szczupaka. No to mi na razie nie wychodzi, ale to jest nadal w sferze marzeń, a marzenia, jeśli są, no to rzeczywistość kiedyś, kiedyś może okazać się spełnieniem tych marzeń. Marzenie może stać się rzeczywistością. Przygotowałem tu sobie na tę dzisiejszą niedzielę z Markiem kilka cytatów dotyczących marzeń. Andrzej Poniedzielski, polski tekściarz do piosenek. Nie wiem, czy starsze pokolenie będzie znało, młodsze pewnie nie. Andrzej Poniedzielski w jednym ze swoich wierszy, w jednym ze swoich tekstów do piosenek napisał tak. Chyba już można iść spać. Dziś pewnie nic się nie zdarzy. Chyba już można się położyć. Marzeń na jutro trzeba namarzyć.
Właśnie, czasami trzeba po prostu położyć się do łóżka i pomarzyć, pomyśleć, czego chcę, czego pragnę, a potem próbować to marzenie urzeczywistnić. Nie każde marzenie jest samospełniające się. Wiele z nich wymaga od nas podjęcia działań, podjęcia wysiłku do tego, aby się spełniło. Żeby złowić rybę życia, <laughs> trzeba pojechać na ryby. Nie ma innego wyjścia. Przed telewizorem nidy rydy. Siedząc w fotelu też ryby życia się nie złowi. Musimy podjąć działania. Najpierw zaczynamy marzyć, a potem zaczynamy układać sobie plan, aby ten cel, który powstał w marzeniach, zrealizować. Kolejny cytat to Anatole France. Nie wiem, czy dobrze czytam nazwisko autora. Aby osiągnąć wspaniałe rzeczy, musimy marzyć tak dobrze, jak działać. To podsumowanie tych słów, które przed chwilą powiedziałem. A jeszcze dalej w rozważaniach na temat marzeń idzie pan Łukasz Kadzewicz, którego akurat nie kojarzę jakby i nie wiem, kim jest. Być może to błąd, proszę mi wybaczyć. Ale pan Łukasz powiedział tak: kto nie marzy, ten nie żyje. Często jest tak, że marzenia utożsamiamy z dzieciństwem, z naszym wiekiem takim bardzo wczesnym, szkolnym, przedszkolnym. To dzieci są królami marzeń, to prawda. One potrafią marzyć, snuć marzenia, snuć swoje plany na przyszłość. Ale czy dorosły człowiek ma zakaz marzenia? Nie. I tutaj zgodzę się z nieznanym mi człowiekiem Łukaszem Kadzewiczem, który powiedział, że kto nie marzy, ten nie żyje. Jeśli jesteś dorosłym człowiekiem i przestałeś marzyć, przestałeś wyznaczać sobie kolejne cele, to prawdę mówiąc, przygotowujesz się do końca swojego życia. Jeśli nie marzysz o tym, co ma wydarzyć się Jutro, pojutrze, za miesiąc, za rok. Jeśli nie marzysz na przykład o zmianie pracy, jeśli nie marzysz o wyprowadzce z miejsca, w którym mieszkasz, a które ci się nie podoba i godzisz się na to, że siedzisz w tym samym zakładzie przez 40 lat, mieszkasz w tym samym zapyziałym miasteczku przez 40 lat i nic nie robisz z tym, żeby to zmienić, to przygotowujesz się do zakończenia życia. Godzisz się z tym, żeby tak było. Nie podejmujesz żadnego wysiłku, aby to zmienić. To jest błąd. To jest bardzo duży błąd. Jak zapewne wiecie, udało mi się niedawno napisać książkę, którą mam zamiar wydać w tym roku. To jest książka fantasy. I w tej książce jedna z moich bohaterek mówi coś takiego. To jest dokładny cytat z książki. A czymże są marzenia, mój gościu? Zwykłą mrzonką, utrzymującą przy życiu marną i nierealną nadzieję na ich realizację. Marzenia są nic nie warte, mój gościu, jeśli brak szans, chęci i zdolności, by je zrealizować. To są moje słowa. Ja właśnie tak odbieram cały proces <laughs> tworzenia, przechodzenia z marzeń do wytyczania sobie celi, czy też jednego celu i realizacji tych marzeń, zdobycia tego celu. Marzenia są nic nie warte, jeśli brak szans, chęci i zdolności, by je zrealizować. Jeśli brak szans, to stwórzmy sobie tę szansę. Tutaj, nawiązując do naszego wędkarskiego hobby, pojedźmy na te ryby, wtedy mamy szansę. Brak chęci? No właśnie, odnosi się do tego, co powiedziałem przed chwilą, jeśli chodzi o szansę. Brak zdolności? A to uczmy się. Zdobywajmy wiedzę o przyrodzie, o tym, jak żyją ryby, jakie mają zwyczaje.
czym się żywią, w jakim okresie roku, w którym miejscu danego zbiornika przebywają. Zdobywajmy zdolności, zdobywajmy kolejne odznaki jakby harcerskie, kolejne umiejętności w tym, aby zrealizować swoje marzenie, aby dać życiu szansę. Życiu bądź też istocie wyższej, w zależności od tego, jak kto podchodzi do filozofii życiowej. Dać życiu szansę na to, aby się marzenie zrealizowało. Jeszcze raz wrócę do tego zdania, że marzenia są najważniejszą, największą siłą napędową świata. Gdyby nie ludzka chęć, gdyby nie ludzkie marzenie, gdyby nie ludzkie podpatrywanie ptaków i gdyby nie taka zwykła, ale twórcza zazdrość, która u naszych przodków wytworzyła chęć, wytworzyła marzenie, by latać, nie byłoby dzisiaj samolotów. To marzyciele sprawili, że mamy samoloty. Ale dzięki temu, że powstały samoloty, mamy też szereg innych technologii, dzięki którym te samoloty latają. Rozwój lotnictwa spowodował, że rozwinęło się wiele, wiele innych gałęzi przemysłu. Prawda? Przyznacie mi rację? No myślę, że tak. Marzenia są siłą napędową świata. Marzenia są także siłą napędową każdego wędkarza. W nowej edycji Ligi Marfisza powiedziałem, że będzie można zdobywać punkty, odpowiadając na wezwanie. Trzy osoby, które w komentarzach do tej niedzieli z Markiem Napiszą o swoich marzeniach trzy osoby, które najlepiej, najładniej, albo może nie tyle najładniej, najlepiej. Można napisać też brzydko i z błędami, byleby tylko sprecyzować jakieś swoje fajne, konkretne marzenie. Trzy osoby dostaną każdy po 5 punktów, a o tym, kto dostał za komentarz dzisiaj 5 punktów, dowiecie się w nadchodzącym o 19 godzinie After Marfishu. Jeszcze jeden cytat, który został tutaj zapisany przeze mnie, bo uznałem go za bardzo wartościowy i chciałem, żebyście go posłuchali. Tylko zapomniałem sobie napisać, kto jest autorem tego cytatu, ale trudno. Pamiętaj, wszystko jest możliwe. Wczorajsze marzenia to dzisiejsza rzeczywistość. Ale pod warunkiem, że po pierwsze zaczniemy marzyć. Po drugie zaczniemy wyznaczać sobie na podstawie tych marzeń cele do osiągnięcia. Po trzecie, zaczniemy działać. Nie każde marzenie jest samo spełniające się. Wiele marzeń wymaga naszego działania. A nawet takie jedno bardzo proste marzenie, które wydawałoby się, że jest samospełniające, czyli trafienie szóstki w totolotka, też wymaga działania. Trzeba wysłać kupon. To jest <laughs> nasze działanie. Ale są też marzenia, które spełniają się samoistnie, samoczynnie. Nie o nich dzisiaj mówiłem. Dzisiaj mówiłem o tych marzeniach, które wymagają od nas podjęcia działań, często ryzykownych, często takich działań, z których inni będą sobie drwić. A niech sobie drwią, a niech się śmieją. My, pamiętając o celu, pamiętając o swoim marzeniu, nie będziemy zwracać uwagi na to, że inni z nas się śmieją.
Bo mamy swój cel. Wiemy, czego chcemy osiągnąć. Co chcemy osiągnąć. Wiemy, co jest nam potrzebne do szczęścia. A każdy z nas jest inny. Każdy ma inne priorytety, inne upodobania, inne cele. Dlatego nie warto śmiać się z tego, co robią inni, jeśli widzimy, że robią coś konsekwentnie. To głupota nabijać się z innych, dlatego że realizują swoje cele, realizują swoje marzenia. Jak to mówił Wojciech Gosek, zazdrość to jeden z symptomów niewiary w samego siebie. No dobrze. To się chyba nagadałem. Moim marzeniem, jeśli chodzi o wędkarstwo, już zawsze pozostanie złowienie metrowego szczupaka. To jest najważniejsze, to jest priorytetowe marzenie. Ale w tym roku mogą też powstać inne małe, drobne marzenia, małe, drobne kroczki. Też myślę o tym, żeby przynajmniej troszeczkę więcej razy pojeździć na karpie niż to było w sezonie ubiegłym. To na dzień dzisiejszy, na tę chwilę wszystko, jeśli chodzi o Niedzielę z Markiem. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Zapraszam wieczorem na 19 na After Marfish. Pamiętajcie, żeby napisać o swoim marzeniu w komentarzu do tego filmu, bo niektóre komentarze, 3 komentarze będą punktowane w lidze Marfisza 5 punktami. A ja Was zapraszam do oglądania następnych odcinków serialu Na ryby z Markiem, które już niedługo powinny się ukazywać, chociaż nie wiem jeszcze, jak będzie wyglądała tutaj aura u mnie, bo to zachodniopomorskie to jest naprawdę nieprzewidywalne i tu mogą się wydarzyć bardzo różne rzeczy. Dzisiaj jest bardzo, bardzo duży wiatr, dlatego ja się tak schowałem w samochodzie i nie siedzę na zewnątrz.
Ale jeśli tylko pogoda na to pozwoli, to już nie czekając na nic, ruszam na swoje wędkarskie wyprawy. Szkoda, że drapieżniki mają tak długo okres ochronny, no ale na to nic nie poradzimy. Niech mają. Niech ten okres ochronny będzie, one też zasługują na to, aby być chronione. Ciekawe, o czym marzą szczupaki. Czy jest jakiś szczupak, który marzy o tym, żeby spotkać się ze mną? Dobre pytanie, nie? Jeśli taki jest, to chciałbym go poznać. To wszystko, moi drodzy. Dziękuję Wam za uwagę. Takim troszkę humorystycznym akcentem tę niedzielę z Markiem kończę. Czekam na dobrą pogodę, czekam na dobrą aurę. Nie mam ochoty marznąć w tym roku na wiosnę. Dość się namarzłem, pływając po jeziorach w listopadzie tamtego roku. Wystarczy mi tego marznięcia. Cześć!